Tłusty czwartek kojarzy nam się głównie z delektowaniem się pączkami. A jak to robić, żeby sobie nie zaszkodzić, podpowie nam dziś ekspertka w dziedzinie dietetyki Patrycja Janiga-Majchrowicz. Mamy przed sobą prawdziwe bomby kaloryczne, ale za to jak smakują.
Dzień dobry.
Może zaczniemy coś od kaloryczności.
Tak, oczywiście. Niestety, jak każdy z nas zdaje sobie sprawę, pączki są bardzo kaloryczne i niestety są to też po prostu puste kalorie. Więc faktycznie no, powinniśmy jeść je raz na jakiś czas, na pewno nie nadużywać. Jeden klasyczny pączek ma około dwieście pięćdziesiąt do trzystu pięćdziesięciu kalorii. W zasadzie kaloryczność pączków jest zależna od tego, z czym te pączki są, czyli po prostu od ich nadzienia i też od posypki. Mogą być z cukrem pudrem, pudrem, z lukrem, bądź mogą być polane po prostu czekoladą. Więc tak jak powiedziałam, kalorii jest sporo. Są też pączki, które faktycznie są bardzo bogate. Mogą mieć nawet około pięciuset kalorii. Dla takiego porównania obiad bardzo wartościowy, lekki może mieć właśnie tyle kalorii, więc musimy świadomie wybrać, co chcemy zjeść.
Mhm. Patrycja, ja wiem, że Ty się też tutaj przygotowałaś do dzisiejszego spotkania, no bo są te klasyczne pączki, które przeważnie mamy w cukierniach czy tam potencjalnych sklepach, ale są, widzę, też troszkę innego rodzaju. To są te pączki tak zwane fit, dietetyczne, czyli trochę odchudzone. Co możesz o nich powiedzieć? Ile taki średni pączek ma kalorii i jak wygląda przygotowanie?
Mhm. Ja przygotowałam z, z je z takiego ciekawego przepisu. Może nie nazywałabym to fit pączkiem, bo pączek to pączek, natomiast po prostu są to takie proteinowe bułeczki z nadzieniem czekoladowym i z orzechami.
Mhm.
Wykonanie ich jest bardzo proste i tak naprawdę bardzo szybkie. Jest to zaledwie kilka minut, kilka składników. Nie są one smażone na głębokim tłuszczu, tak jak klasyczne pączki, z czego też wynika właśnie ich kaloryczność. One są po prostu upieczone. Jeśli chodzi o kaloryczność, znamy już kaloryczność standardowego pączka. Tutaj taka jedna bułeczka ma około stu siedemdziesięciu kalorii. One faktycznie są mniejsze, więc teoretycznie moglibyśmy ich więcej zjeść, natomiast ich jak gdyby wartość odży-, odżywcza nada nam uczucie sytości, dzięki temu, że są one proteinowe, czyli wysokobiałkowe, więc spokojnie zjemy jedną bułeczkę, jesteśmy syci. Pączków zazwyczaj jemy więcej niż jeden niestety, prawda? Więc polecam, dołączymy też tutaj jak gdyby przepis, polecam na pewno skosztować i zrobić sobie taką świetną alternatywę.
Są też faworki. One są małe i tam średnia kaloryczność to było około siedemdziesięciu do osiemdziesięciu kalorii jeden. Więc jakby jest taka możliwość, że my możemy sobie zjeść ich więcej i zastąpić takiego pączka, czy możemy przedobrzyć jednak, bo tutaj...
Tak, pączki i faworki to są faktycznie te produkty, które jadamy w tłusty czwartek.
Mhm.
Bez wątpienia jedno i drugie Mają bardzo dużo tłuszczu i cukru, kalorii. Faworki po prostu są mniejsze, czyli mają mniejszą gramaturę i też właśnie mają mniej kalorii przez to, tak jak wspomniałaś, około osiemdziesięciu, więc teoretycznie moglibyśmy zjeść około, powiedzmy, czterech faworków zamiast jednego pączka. Natomiast szczerze uważam, aby osoby, które są na diecie, ten tłusty czwartek wybrały sobie albo zjeść tego pączka, albo kilka faworków, na pewno nie wszystko naraz w tej większej ilości.
Czyli odradzasz jakieś takie mieszanie tego. Mhm.
Tak, raczej wolałabym po prostu wybrać sobie to bądź to.
Okej, a powiedz mi taka pora, y, kiedy najlepiej je zjeść, bo tak mniej więcej się orientowałam przed nagrywaniem tego odcinka. Y, powiedz mi, prawdą jest, że y, unikamy właśnie takiego przejedzenia wieczorem, że lepiej to zjeść, nie wiem, y, w formie deseru, czy tam jakiegoś takiego mini prezentu do kawy, czy jakoś inaczej?
Yy, tak, ja, mhm.
Mhm.
Ja ogólnie też myślę, żeby ten dzień sobie po prostu zaplanować, czyli wybrać sobie taką porę na zjedzenie tego pączka, która będzie dla nas taką, taką, taką spokojną atmosferą, żebyśmy tego pączka zjedli powiedzmy przy dobrej kawie, w miłym towarzystwie, żebyśmy się mogli nim delektować. Najlepszą porą będzie to powiedzmy drugie śniadanie, pora drugiego śniadania, czyli między pierwszym a obiadem, bądź faktycznie jako przekąska, czyli pomiędzy obiadem a kolacją. Dzięki temu też jak gdyby unikniemy tego, te, temu, że najemy się po prostu na noc, ale też nie chciałabym, aby te pączki były powiedzmy jedzone rano jako śniadanie, ponieważ śniadanie musi być pełnowartościowe, musi być jak gdyby taką, takim posiłkiem energetycznym. Pączki takie nie są, prawda? Więc nie rezygnujmy z tych wartościowych posiłków na koszt tych pączków, czyli rozplanujmy, zaplanujmy i zjedzmy w fajnej atmosferze tego pączka.
Wiesz, jak czasami bywa, w sklepach bywają różne promocje, albo po prostu nawet wizualnie taki pączek przyciąga. Czy tu lukier, czy cukier puder, czy jakieś właśnie orzeszki, cokolwiek innego. Czy to będzie też czekolada, czy jakiś, nie wiem, budyń w środku, czy coś innego. I siłą rzeczy czasami nawet albo je dostajemy, albo kupujemy ich więcej. No to wiąże się to z tym, że ciągnie, bo leży to gdzieś pewnie na stoliku w kuchni. Więc powiedz mi, co w przypadku, kiedy jednak taki potencjalny łakomczuch przedobrzy?
Mhm. Tak, na pewno y, takich sytuacji jest y, wiele, kiedy nie zjemy jednego pączka, ale jednak y, więcej. Y, osoby, które na co dzień gdzieś tam dbają o tą ilość kalorii spożywanych, y, faktycznie po zjedzeniu większej ilości tych kalorii, y, tłuszczy i, i cukru mogą odczuwać y, pewne niestrawności, prawda? Y, tutaj na pewno y, dobrze byłoby wypić jakąś herbatkę, być może jakieś napary ziołowe, czy też po prostu pić dużą ilość wody. Natomiast tutaj apeluję, aby zachować ten umiar i zdrowy rozsądek i wtedy nie dopuścimy do takiej sytuacji, czyli po prostu jeden pączek I tyle. Wtedy na pewno nie wpłynie to negatywnie na nasze samopoczucie i na jakieś niestrawności wieczorne.
Ewentualnie zawsze jakaś porada u dietetyka, prawda?
Dokładnie tak. Tutaj w tym zdrowym odżywianiu faktycznie jest miejsce na wiele słodyczy, wiele jakichś tam odstępstw, natomiast faktycznie ten umiar, zdrowy, zdrowy rozsądek, o którym już powiedziałam, pozwala nam też sięgać po te teoretycznie zakazane produkty.
Okej. Zauważyłam, że osoby, które tak potencjalnie dbają o tą dietę i ściśle, rygorystycznie się jej trzymają, mają też taki problem w głowie, że okej, zjem jednego, zaburzy mi się cała dieta. Czy jest coś w tym, czy to jest po prostu taki mit, który byś mogła obalić? Jak to jest?
Na pewno jest to mit, dlatego że bez wątpienia nikt nie przytyje od jednego pączka. Na pewno jeden pączek nie spowoduje jakichś negatywnych zmian zdrowotnych u osoby, która stale się zdrowo odżywia, więc jest to jak gdyby, jest to mit. Dlatego powiedziałam o tym, że w zdrowym żywieniu jest miejsce na wiele. Jeżeli stale zdrowo się odżywiamy, jeżeli jemy dużo owoców, warzyw, dbamy o aktywność fizyczną, to naprawdę jak gdyby ta bomba kaloryczna jednego dnia nic tutaj nie zmieni. Więc spokojnie, będąc na diecie, zjedzmy jednego pączka w tłusty czwartek.
Czyli dietetycy też sobie na to pozwalają.
Oczywiście, że tak. Z umiarem.
Mhm. Okej, a później po tłustym czwartku dużo jest takich wizyt, przyjmijmy, czy yy, nie wiem, że ktoś się źle czuje, że jednak przesadził, czy raczej yy, odchodzi się od tego?
Myślę, że się od tego odchodzi. Każdy, kto powiedzmy już jakiś czas jest na tej diecie, jak gdyby uczy się tego zdrowego podejścia i ten tłusty czwartek nie jest żadną jak gdyby zmorą, nie powinien być przede wszystkim.
Mhm, czyli zezwalasz na taki yy, prezencik.
Pewnie, pewnie, że tak. Na koniec chciałabym tutaj powiedzieć Tobie, jak również odbiorcom, Tłusty czwartek jest świętem, którego bez wątpienia powinniśmy przestrzegać, praktykować, więc zachęcam do skosztowania, do delektowania się pączkiem, czy to takim zdrowym wypiekiem, czy też może klasycznym. Oczywiście w umiarze i zdrowym rozsądku. Także smacznego i udanego świętowania.